Większość czasu w ciągu dnia spędzamy w pracy i również tam powinniśmy zadbać o właściwe postępowanie z odpadami. A jak to zrobić? Dokładnie w ten sam sposób, w jaki radzimy sobie w naszych domach. I odpady również będą podobne, zaliczane do odpadów komunalnych. Co zatem powstaje w pracy? Jeżeli mamy pracę biurową, odpadami, które powstają w tym miejscu, są oczywiście odpady papierowe. Wydruki, gazety, czasopisma. Oczywiście to wszystko powinno trafić do pojemnika niebieskiego na papier. Pod względem, że nie są to kartki ani zamoczone, ani zatłuszczone, ani zanieczyszczone innymi chemikaliami. Co więcej, jeżeli praca, to kawa. Jeżeli kawa, to filiżanka. Jeżeli filiżanka stłucze się, gdzie powinniśmy umieścić te odpady? Nie w szkle, ale w odpadach zmieszanych, dlatego że filiżanka nie składa się ze szkła opakowaniowego, do którego zaliczamy wyłącznie słoiki szklane, butelki szklane i szklane opakowania po kosmetykach. To wszystko jak najbardziej możemy wrzucić do pojemnika zielonego. Jeżeli jesteśmy już przy kawie, to po kawie czy po herbacie zostają fusy. Gdzie powinny trafić? Do pojemnika brązowego na bio, gdyż nadają się do wytworzenia z nich kompostu. A jeżeli mówimy już o kawie i herbacie, to czas powiedzieć o tym, co zazwyczaj konsumujemy w trakcie degustacji kawy. Są to na przykład różnego rodzaju ciasta, drożdżówki, pączki i te resztki nie mogą trafić do bio, dlatego że jest to żywność przetworzona i te resztki wyrzucamy do odpadów zmieszanych. Przykładem opakowania, które pozostaje po lunchu w pracy, są różnego rodzaju pojemniki styropianowe, które powinny trafić do pojemnika żółtego na tworzywa sztuczne, metale i opakowania wielomateriałowe. Podobnie jest z pojemnikami po sokach i po innych napojach właśnie opakowanych w opakowania wielomateriałowe, które składają się z folii, papieru, a także z warstwy aluminium. To wrzucamy do pojemnika żółtego po odkręceniu i zgniecieniu, aby zaoszczędzić miejsce. Warto bowiem pamiętać, że do pojemnika żółtego na tworzywa sztuczne wyrzucamy odpady mające największą objętość w stosunku do swojej masy. Bardzo ważnym odpadem, który towarzyszy nam w codziennej pracy z uwagi na urządzenia, które często w niej wykorzystujemy, są baterie. Muszą być pozostawione w specjalnych punktach, które znajdziecie w sklepach, w urzędach, w szkołach, a przede wszystkim w punkcie selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, gdzie baterie jako odpady niebezpieczne są magazynowane i kierowane do dalszego przetworzenia.